Jesteśmy w Gdańsku, w domu państwa Michalczewskich. Postanowiłam sprawdzić, co u nich słychać i czy córa wywróciła ich świat do góry nogami.
Ja jestem cały czas w szoku. Nelkę dostałem jako na rączki pierwszy, także byłem bardzo dumny, byłem pod wrażeniem, nawet się poryczałem. No jest to wielkie przeżycie naprawdę.
Jak dzielicie się obowiązkami?
Wszystko robię ja. <laughs> Taki jest podział.
Ja nie jestem dopuszczalny, tak do Darka nie byłem dopuszczany, no ale pobujam, uśpię, potrafię uspać. To Darek nam powiedział, tata, ja chcę mieć siostrzyczkę. I to od razu chciał mieć siostrzyczkę.
A mówimy, syneczku, ale tak nie zawsze tak jest, że możesz mieć siostrzyczkę. Może być braciszek. Nie, ja chcę siostrzyczkę.
I jakie było pępkowe? Podobno zrobiłeś sporą imprezę.
No było takie, no, około 100 osób. Bardziej więcej niż mniej, o tak. Także było bardzo fajnie, ale na Pępkowym były pary. Basia też była zaproszona.
Tak, to prawda.
<laughs> Nie chciała się pokazywać.
<laughs> Nie chciałam zostawić córeczki.
Jeszcze jak to było?
Nie mam siły już na ciebie, taki duży jesteś.
Rączki kozak.
<laughs> Jaką mamą jest Basia?
Myślę, że Basia jest wspaniałą matką. Ona jest w ogóle taką wspaniałą gospodynią. Wszystko musi grać w domu, wszystko ten, ona nie wyjdzie, jak coś tam nie położy, nie, wszystko musi być poukładane, posprzątane na swoim miejscu i tak dalej. Takim bardzo pedantyczna jest, bardzo pedantyczna, ale też troszczy się o nas, o naszą rodzinę, o mnie, czy o Darusia, czy o małą Nelkę.
Jak ci się Darek oświadczył?
Oświadczyny nie były za bardzo sympatyczne, bo byliśmy pokłóceni. I wracaliśmy z Warszawy, już wróciliśmy, byliśmy w garażu, to Darek wyciągnął pierścionek, mówi, masz, miałem ci go nie dawać.
To jest coś wyjątkowego, no.
<laughs> No na pewno wyjątkowe.
Ja nie jestem standardowy po prostu, no.
<laughs> Jakim mężczyzną jest Darek?
Ciężko do życia, <laughs> nie jest niełatwo.
Rozpieszcza cię?
Rozpieszcza mnie, to prawda.
W jaki sposób?
W sumie mam wszystko, co chcę. No. Ja zawsze powtarzam, bo ktoś tam się pyta, a co dostałaś na urodziny od męża, czy coś tam, co dostałaś na gwiazdkę? Ja mówię, ja mam urodziny codziennie.
Jesteście przeciwieństwem? Czy jesteście bardzo do siebie podobni?
Myślę, że jesteśmy to całkiem odwrotni. Całkiem i całkiem inni.
Jaką kobietą jest Basia?
Basia jest tak, przede wszystkim niekonsekwentną. Zero konsekwencji, bo jakby była konsekwentna, już dawno mnie zostawiła.
Są.
<laughs> A tak chyba nie mam problemu, mnie to zawsze żart. No, Basia jest całkiem inna, Basia jest pedantyczna, specyficzna, Basia jest damą. To jest mój pas, gdzie wygrałem z Leoncerem Barberem walkę o Mistrzostwo Świata. To jest taka wyjątkowa książka, ona jest w 100 egzemplarzach tylko. I tutaj właśnie jest wielkie dzięki za wspaniałą karierę. Peter, mój promotor Peter Coli, Peter Hanrac. To była największa osobowość, jaką poznałem. Papież był wielki, papież był wyjątkowy, papież mnie... O, to było wielkie przeżycie moje.
Jaki jest wasz przepis na sukces?
Trzeba szukać tej pasji, trzeba interesować się życiem. Jak się człowiek życiem interesuje się światem, to świat też się będzie tobą interesował. Największym naszym problemem, co mamy za problem? Mówię, największym naszym problemem jest brak problemu, kochanie.
Tak dzwonię gdzieś do lekarza i chcę się zarejestrować, czy tam dzieci i długa strasznie kolejka i nie ma terminów. Dzwonię do męża, może zadzwonić, Darek zadzwoń. Darek dzwoni, dobra, masz wizytę jutro. <laughs> Się nie mam problemu, Krystian, tak.
No bo ja potrafię ładnie rozmawiać, poproszę i tak dalej. Przecież nie mówię, słuchajcie, ja jestem Darek, mistrzem świata, proszę mi załatwić to spotkanie.
Ja też proszę.
My się też odwdzięczamy. To nie jest tak, że ja tylko biorę i chcę bez kolegi. Ja też się dzielę sukcesem. Mój szewczyk.
Pytanie na śniadanie.